Od dzisiaj od rana jesteśmy na Placu Zwycięstwa. Mieliśmy od samego rana zajęcia z dziećmi i konkursy dla młodzieży sportowe. Właściwie dlaczego to robimy? Przede wszystkim na pewno, aby tutaj skupić się na tym wieczorze, ale w ciągu dnia chcemy poświęcić czas dzieciom i młodzieży, aby wypełnić im czas w czasie wakacji, aby mieli możliwość spędzić czas i na zajęciach plastycznych, muzycznych. Pewne zabawy i konkursy były dla nich organizowane. Młodzież miała konkurs streetballa z nagrodami, ale tak naprawdę najważniejszą rzeczą dla nas jest ten wieczór. Tego wieczoru, tak jak widzicie z tyłu jest scena, gdzie zapraszamy młodych ludzi, którzy śpiewają nie o niczym innym, jak tylko o Bogu. O tym, co przeżyli z Bogiem, o tym, co Bóg zrobił w ich życiu, bo chcemy stać właśnie w naszym mieście i mówić, że Bóg jest żywy, że Bóg zmienia życie ludzi, że życie z Bogiem może być ciekawe, szczęśliwe, że Bóg to nie jest religia, Bóg to nie jest chodzenie do kościoła. I nie chcemy się z tym chować. Ludzie nie chowają się ze złymi rzeczami. Dlatego naszym marzeniem było, aby stanąć tutaj w centralnym miejscu Oleśnicy i w otwarty sposób mówić, Bóg żyje. A również pokazać nawet poprzez te zabawy, poprzez konkursy, że można się bawić, można zrobić to bezinteresownie. I to jest naszym pragnieniem, aby wychodzić do mieszkańców naszego miasta.